Widzisz, ile tu jest kwiatów? Każdy kwiat symbolizuje jeden marketing sieciowy. Każdy kwiat symbolizuje inną firmę. Ten symbolizuje firmę fioletową, ten różową, ten będzie pomarańczową, ten jeszcze inną, ten jeszcze inną, ten jeszcze inną, ten jeszcze inną i jeszcze inną, i jeszcze inną, i jeszcze inną. Pytanie, czy na którejś z tych firm chcesz cokolwiek zarobić. Możesz wybrać firmę taką czerwoną, jak róża. Wpisujesz się, jesteś pełen entuzjazmu, informujesz znajomych o tym, o takiej a takiej firmie i tak dalej, i tak dalej. Działasz miesiąc, dwa, przychodzi inny znajomy, informuje ci, że powstała firma o nazwie Słonecznik. Firma ta ma po prostu większe płatki od twojej i większy zasięg i wyżej rośnie w ogóle i jest coraz lepsza. Co robisz? Przepisujesz się do Słonecznika. Teraz działasz w Słoneczniku. Siedzisz, zapraszasz znajomych i tak dalej, i tak dalej. Na internecie gdzieś piszesz o tym. I co się dzieje? 3 miesiące nie minęły. Przychodzi kolejny znajomy. Informuje cię o firmie różowej. W firmie różowej nie działasz sam, działasz w zespole, jest was więcej, jest wszystko fajnie, pięknie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I co się dzieje? Znowu zapraszasz znajomych i przychodzi kolejny znajomy, informuje cię o tym, że powstała kolejna firma różowa, tak samo jak ta, ale ta jest lepsza, bo ta różowa nie rośnie na farmie, ta rośnie w naturalnym lesie i jest jeszcze lepiej. I co się dzieje? Wpisujesz się do kolejnej firmy. I co jest tego konsekwencją? Czas. Ile czasu minęło? Dużo. I co z tego masz? Nic. A co by było, gdybyś wpisał się do tej firmy czerwonej i siedział w niej do końca? Przychodzi jeden, mówisz nie, dziękuję. Przychodzi drugi, mówisz nie, dziękuję. Przychodzi trzeci, mówisz nie, dziękuję. Przychodzi czwarty, mówisz nie, dziękuję. I co się dzieje? Rozkwitasz. Twoja organizacja jest coraz większa, bo jeśli ty będziesz konsekwentny w działaniu, osoby, które wprowadziłeś do biznesu, również będą konsekwentne w działaniu. Działanie w marketingu sieciowym jest jak jazda pociągiem. Dlaczego pociągiem? Dlatego pociągiem, bo pociąg ma swoje tory i ma wyznaczony cel. Nie może pociąg zboczyć w prawo, w lewo, pociąg musi jechać po torach, jak rozpędzonym pociągiem. Jeśli będziesz skakał z kwiatka na kwiatek, czy na trzeci kwiatek, czy na czwarty kwiatek, czy na piąty kwiatek, jaki masz cel? Nie masz żadnego celu. Wydaje ci się, że masz cel i wydaje ci się, że za każdym razem znajdujesz coraz lepsze narzędzie dochodzenia do twojego celu.
Nie przeczę, owszem, może taki kwiatek jest lepszy od takiego kwiatka. Czy taki kwiatek jest lepszy, a może jeszcze inny kwiatek jest lepszy. Wszystko może być lepsze, ale masz jedno ograniczenie, o którym już wspomniałem, a jest to czas. Jeśli jedziesz już po torach w jednym celu, w jednym kierunku, co się stanie, jeśli w połowie drogi zdecydujesz, że chcesz jechać innym pociągiem? Musisz wsiąść od nowa. Wszystko zaczynać od nowa. I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. I nie osiągniesz swojego celu, bo będziesz co chwilę zaczynał od nowa. W marketingu sieciowym liczy się jedno. Liczy się dojechanie do końca. Liczy się konsekwencja w działaniu. Zdaję sobie sprawę, że istnieją 100 razy lepsze firmy, od których działam. Istnieje może 100, może 1000 takich firm, ale co mnie to obchodzi? Nic mnie to nie obchodzi, bo jestem konsekwentny w działaniu. Wybrałem sobie 3 firmy, w których działam i w nich działam i na tym kończę, tak? Wybrałem taki, a nie inny pociąg, którym to chcę dojechać do końca. Nauczyłem się też jednego. Nie zapraszam już jednej osoby, dwóch osób, trzech osób. Momencik. Trzech osób. Kolejnych osób. Nie zapraszam w ten sposób. Koniec. Dlaczego? Dlatego, że z takiej gromadki osób zostanie mi, powiedzmy, ta jedna osoba. Bo nie zrobiłem jednej rzeczy. Ci wszyscy zejdą, pójdą sobie gdzie indziej, pójdą sobie na inne kwiatki. Potem mogę zebrać kolejną grupkę, z której mi zostanie jeszcze jedna osoba. Tak? Powiedzmy, tutaj mi zostanie jeszcze jedna osoba. I cała reszta sobie znowu gdzieś pójdzie na inne kwiatki. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ja zostanę z tymi żółtymi osobami. Koniec. Dlaczego koniec? Dlatego, że nie mam czasu. Nie mam czasu obsłużyć tyle tych niebieskich osóbek. Dlatego zawsze przed zaproszeniem jakiejkolwiek osoby do biznesu pytaj. Pytaj, czego ta dana osoba oczekuje. Czy oczekuje pieniędzy, czy jest zainteresowana produktem, czy rozwojem osobistym, czy czegokolwiek innego. Po prostu pytaj, czego oczekuje. Dzięki temu, że będziesz pytał, czego oczekuje, jeśli te oczekiwania będą zgodne z tym, co daje twoja firma, będziesz zbierał same właśnie takie żółte, zadowolone buźki i zbudujesz z nimi biznes. Dlatego też nie trać czasu na zachęcanie osób. Wpisz się, wpisz się, a może coś z tego będzie i tak dalej, i tak dalej. Nie trać czasu, bo czas masz jeden, tory masz jedne, pociąg masz jeden wybrany do jednego celu.
Chyba że chcesz co chwila zaczynać jeździć nowymi torami, jeszcze jednymi, jeszcze jednymi, jeszcze jednymi. I tak w kółko, i tak w kółko można w kółko jeździć. Chciałbym brzydko powiedzieć, ale aż do końca. I będziesz tak jeździł, i jeździł, i jeździł, i jeździł, i jeździł, i jeszcze raz jeździł po tych torach. I nie wiem, czy pamiętasz, ale zaczynaliśmy prezentację od tego, że to były kolorowe kwiatki, a teraz są szare tory. Jeśli chcesz, żeby to u Ciebie tak wyglądało, że najpierw miałeś kolorowe kwiatki, czyli milion, tysiąc różnych firm, które się chcesz zapisać i skończyło się na tym, że zostaną Ci właśnie takie szare tory i nigdy nie dotrzesz do celu, wpisuj się we wszystkie firmy, jakie się da i działaj. Życzę powodzenia.